Odcinek powstał dzięki zbiórce funduszy na Patronite, Buy Coffee oraz bezpośrednio na YouTube.
W Diunie, po tym jak Harkonnenowie we współpracy z imperatorem Padyszachem Shaddamem czwartym Corrino zniszczyli prawie cały ród Atrydów, a Paul Atryda został uznany za martwego, najważniejszy cel Bene Gesserit, do którego dążył od dziesięciu tysięcy lat, prawie legł w gruzach. Siostry zakonu twierdziły, że były o krok od stworzenia Kwisatz Haderach, męskiego odpowiednika Matki Wielebnej, który będzie przewidywał przyszłość. Potrzebowały odpowiedniej konfiguracji genów obu rodów, a konkretnie Feyda Rauthy, bratanka Władimira Harkonnena oraz potencjalnej córki Jessiki i Leta Atrydy. Gdy linia Atrydów wygasła, Bene Gesserit wysłały swoją najlepszą agentkę do zadań specjalnych, Lady Margot Fenring na Giedi Prime, by uratować pulę genów od strony Harkonnenów. W tym celu uwiodła ona i powiła dziecko z Feydem Rauthą, stosując na nim raczkującą technikę imprintu, który miał na celu zmiękczyć mężczyznę i uczynić go podatnym na wpływy Bene Gesserit, jeśli stanie się ważną figurą w Landsraadzie, a być może w Imperium. Czy ciekawiło was, jak potoczyły się losy dziecka Margot Fenring i Feyda Rauthy? W kolejnych powieściach kronik Diuny Herbert ledwo wspomina, że Fenringowie zostali zesłani na wygnanie na Salusa Secundus, więzienną planetę Corrinów, która była centrum szkoleniowym Sardaukarów, nie domykając tego wątku. Sprawę wzięli w swoje ręce Brian Herbert i Kevin J. Anderson i przedstawili całą historię dziecka Margot Fenring i Feyda Rauthy, które było kluczowe w, w fabule powieści Paul z Diuny. Jeśli jesteście go ciekawi, to serdecznie zapraszam do oglądania poniższego materiału. Z tego miejsca chciałbym przypomnieć, że jeśli doceniacie to, co robię i podobają się wam moje materiały, to możecie wesprzeć mój kanał, a wszystkie odpowiednie linki znajdziecie w opisie. Oczywiście ostrzegam przed spoilerami, które choć wydają się oczywiste z racji tematu filmu, to potrafią niektórych zaskoczyć. Margot Fenring, jak już wspomniałem, była jedną z najlepszych sióstr Bene Gesserit, wyspecjalizowanych w akcjach przeznaczonych dla asasynów. Nie była matką wielebną, ale efektem programu eugenicznego, który miał dać zakonowi najlepszego szpiega i agenta. Margot, zanim poślubiła hrabiego Hasimira Fenringa, prawą rękę samego imperatora Shaddama czwartego, miała wiele ważnych dokonań na swoim koncie.
To ona pośrednio zmusiła barona Władimira Harkonnena do poddania się Gaius Helen Mohiam, by ta mogła urodzić Jessikę, kobietę niezbędną do dokończenia programu eugenicznego Kwisatz Haderach. Margot przeszła mentackie szkolenie przede wszystkim do tego, by móc z fotograficzną pamięcią gromadzić dane i informacje, które widzi w swojej głowie. Potrafiła też łączyć pozornie niezwiązane ze sobą fakty, dając szerszy obraz danej sytuacji. Gdyby jej zadania nie szły po jej myśli, umiała pozbawić życia chociażby samymi palcami na sześćdziesiąt trzy sposoby. Jej mariaż z Hasimirem Fenringiem, jednym z najgroźniejszych ludzi w imperium, tylko wzmocnił jej pozycję i reputację i nadal z całkowitym poświęceniem wykonywała swoje powinności wobec Bene Gesserit. Nic więc dziwnego, że została wybrana do pozyskania genów z rodu Harkonnenów, jednego z najokrutniejszych i najbardziej przebiegłych rodów w całym Landsraadzie. Władimir Harkonnen postanowił wyprawić huczne siedemnaste urodziny swojemu bratankowi, Feydowi Raucie, którego kulminacyjnym punktem była walka z gladiatorem, atryckim niewolnikiem. To była doskonała okazja i na bankiecie pojawiło się małżeństwo Fenringów, a Margot bez trudu uwiodła i wykorzystała młodego Harkonnena. Później sprawy przybrały zły obrót rodowi Harkonnenów, a tajemniczy religijny przywódca na Arrakis, Muad'Dib, jednoczył plemiona Fremenów i sabotował wydobycie przyprawy. Ostatecznie sam imperator Shaddam czwarty razem ze swoimi legionami Sardaukarów postanowił osobiście interweniować, co było częścią planu Muad'Diba, który chciał go zwabić na planetę i przejąć władzę w imperium, co mu się ostatecznie udało. Po tym, jak zgodnie z prawem Kanly pokonał w pojedynku Feyda Rautę, a Hasimir Fenring odmówił rozkazu zabicia Paula Atrydy, razem z żoną zostali zesłani na wygnanie na Salusa Secundus. Wówczas zaczęło dochodzić do scysji między dawnymi przyjaciółmi, a hrabia zrozumiał, że Shaddam był nieudolny i to z jego winy na zawsze zaprzepaścił szansę na zdobycie jedynej, niepodzielnej władzy nad całym znanym wszechświatem. Jednak nie do końca, ponieważ jeszcze w czasie, gdy Arrakis rządzili Harkonnenowie, w roku dziesięć tysięcy sto dziewięćdziesiątym drugim po Gildii, na świat przyszła córka Margot, której kobiety wraz z mężem Hasimirem dali na imię Marie. Zakon Bene Gesserit nie zapomniał o niej i zdawał sobie sprawę z potencjału dziewczynki, która nosiła w sobie geny Harkonnenów oraz starannie wyselekcjonowanej asasynki. Jednak podobnie jak jej mąż, Margot była rozczarowana postawą zgromadzenia żeńskiego, które pozwoliło na wymknięcie się spod kontroli Kwisatz Haderach.
Ten na czele legionów Fremenów i Sardaukarów rozpoczął swój dżihad i żadna siła w znanym imperium nie była w stanie go powstrzymać. Po rozstaniu z byłym imperatorem Fenringowie zdecydowali się na najbardziej nieprzewidywalny ruch, jaki mogli wykonać i udali się na planetę Tleilax, siedzibę fanatycznych mistrzów inżynierii genetycznej, których tajemnice nie zostały odkryte nawet przez Bene Gesserit. Wszystko dzięki ich hermetycznemu społeczeństwu oraz awersji do kobiet. Rada Mistrzów zgodziła się ich przyjąć, ponieważ hrabia Hasimir miał asy w rękawie oraz haki na wszystkich, nawet mimo faktu, że towarzyszyła mu żona i przybrana córka. Dostali pozwolenie na zamieszkanie w mieście Talidei, ponieważ do świętego Bandalongu powindachowie nie mieli wstępu, z starannie wyselekcjonowanymi i zaplanowanymi wyjątkami. Tam, z dala od wścibskich oczu, mogli wdrożyć swój własny tajny plan. Mianowicie chcieliby ich córka, Marie Fenring, została nowym władcą znanego wszechświata. Od samych narodzin rodzice trenowali córkę w metodach asasyńskich, a jej pochodzenie dawało niesamowite efekty już od momentu, gdy dziewczynka nauczyła się samodzielnie chodzić. Bene Gesserit nie mogły sobie pozwolić na utratę puli genów Feyda Rauthy, dlatego wysłały siostrę o imieniu Tonia Obrega Kso, która miała zostać nianią i nauczycielką małej Marii. Margot znała możliwości zakonu i wiedziała, że dalsza niesubordynacja może zakończyć się śmiercią całej jej rodziny, dlatego zaakceptowała jej obecność. Zresztą Fenringowie byli mistrzami intryg i postanowili wykorzystać talenty Toni do dalszego szkolenia Marii w technikach pranabindu i Bene Gesserit, nie zdradzając swoich prawdziwych planów, mimo że doskonale wiedzieli, że ta donosi o wszystkim matce przełożonej. Fenringowie nie wybrali planety Bene Tleilax na miejsce swojego schronienia, tylko ze względu na zapewnienie bezpieczeństwa i zachowania tajemnicy, ale również z powodu możliwości, jakie mogli dać Marii. Fenring naocznie przekonał się o potędze wypaczania, ponieważ często gościł w Kartaginie, siedzibie Harkonnenów na Arrakis, i poznał jego mentata, Petera de Vriesa. Swoimi kanałami i kontaktami usłyszał o procesie wypaczania, który mógł stworzyć z dowolnej osoby lub goli. Mentata o wybranych predyspozycjach. To samo chcieli zrobić z Marii, tworząc z niej wojowniczkę i asasynkę doskonałą, z umiejętnościami mentata, co uczyniłoby z niej najpotężniejszą władczynię. Podobnie planował Leto Atryda, ponieważ chciał zrobić z syna przywódcę mentata, ale ten przejawiał do tego naturalne predyspozycje, a Fenringowie chcieli posunąć się do zakazanych metod Bene Tleilax. Po przybyciu do Talidei Kehl, sekretna Rada Mistrzów nie za bardzo wiedziała, co zrobić z, z przybyszami. Jednak po szantażu hrabiego pozwolili im zostać. Ich opiekunem, a właściwie osobą pilnującą poindachów, został mistrz Ereboam.
Od samego początku Fenringowie byli niepokorni. Któregoś dnia Margot i Marie, które były transportowane specjalnym pojazdem naziemnym w ukryciu, chciały zobaczyć rynek Talidei. Szofer nie zgodził się, a nawet po użyciu głosu pozwolił im wyjść z pojazdu, ale w przebraniach sugerujących, że są mężczyzną i chłopcem. Ereboam był najważniejszym badaczem Skelu, eksperymentując z nowymi, nieznanymi dotychczas rozwiązaniami. Pokazał Fenringom jego najnowsze dzieło, neurotoksynę zamówioną przez Erla Memnona Torvalda, przywódcę planety Ipyr i ruchu oporu przeciwko nowemu imperatorowi Atrydzie. Użył jej przeciwko golom Petera de Vriesa, które ku zaskoczeniu Fenringów były przygotowane do ewentualnej sprzedaży, ale po śmierci barona Harkonnena stały się bezużyteczne. Wkrótce później, w wyniku szantażu, mistrz wytłumaczył, na czym polega wypaczanie, które składało się z trzech komponentów: chemicznego, farmakologicznego oraz psychofizycznego i jak się okazało, zaledwie połowa kandydatów na wypaczenie przeżywała proces. Nie zmieniło to zdania Fenringów, którzy byli pewni co do umiejętności i wytrzymałości Marii. Dziewczynka cały czas trenowała i jako kilkulatka stała się niezrównaną w boju wojowniczką. Cały czas poddawana była surowym ćwiczeniom fizycznym oraz psychicznym. Była szybka, zwinna, precyzyjna i agresywna, a asystenci Ereboama, jak i sam mistrz, byli pod wrażeniem jej umiejętności. Pewnego dnia ten beznamiętnie zdradził swój największy sekret, który zszokował nawet samą Margot Fenring. Mianowicie Tlajlaksanie pod nadzorem mistrza stworzyli własnego Kwisatz Haderach, zaledwie po dziewięciu pokoleniach przyspieszonego wzrostu klonów, podczas gdy Bene Gesserit dążyły do tego samego efektu od ponad dziesięciu tysięcy lat. Zabrał ich do tajnych pomieszczeń, do których można było się dostać przez kanały wentylacyjne, a drzwi były zabezpieczone skanerem genetycznym. Wewnątrz ujrzeli pojemnik z gazem, w którym stał doskonały fizycznie około siedemnastoletni mężczyzna, o ciemnych włosach, orlim nosie i przystojnej twarzy. Okazało się, że miał w rzeczywistości tylko dziewięć lat i był klonem poddanym przyspieszonemu wzrostowi. Miał na imię Tallo i notorycznie poddawany był wypaczaniu, by deaktywować niepotrzebne synapsy blokujące możliwości jego mózgu. Fenringowie zażądali, by Marie zaprzyjaźniła się z Tallo i uczyła od niego, a Tlajlaksanie, by potraktowali to jako eksperyment. Bardzo szybko złapali wspólny kontakt, a dzięki doskonałej fizyczności Tallo, Marie wspinała się na wyżyny swoich możliwości. Z biegiem czasu Tallo zaczął otwierać się przed dziewczynką i okazało się, że nie był udanym Kwisatz Haderach. W jego wizjach widział nieuchronną zagładę ludzkości i nie widział złotej drogi, dlatego miał skłonności do samookaleczania się, co Ereboam ukrywał przed Kelem.
Pewnego dnia pokazał Marii, że nauczył się oszukiwać skanery Tleilaxan i wymykał się ze swojego pomieszczenia. W swoich wizjach widział, że zgromadzili oni ogromne zapasy neurotoksyny, którą postanowił rozpylić przez kanały wentylacyjne i zniszczyć całą Talideę, jako wyraz swojej bezsilności wobec nadchodzącej zagłady. Zaryglował się w pomieszczeniu kontrolnym, a Tleilaxanie nie mogli dostać się do środka. Wtedy Marie weszła przez mały szyb wentylacyjny i precyzyjnym ciosem powaliła Talo, choć ten zdawał się wiedzieć, że nastąpi cios. Po tym zdarzeniu Ereboam zdradził kolejny sekret, mianowicie Tleilaxanie pozyskiwali D N A od poległych, najlepszych Sardaukarów i Fedajkinów Fremenów, tworząc potajemnie armię Gol. Okazało się, że zamówił je sam Shaddam czwarty w wielkiej tajemnicy. Hrabia Fenring stwierdził, że nawet najlepsi z Gol nie mają szans w starciu z jego przybraną córką i doszło do zorganizowania pojedynku na śmierć i życie. Marie pokonała aż piętnaście Gol naraz, co udowodniło, że stała się gotowa do przejęcia imperialnego tronu. W roku dziesięć tysięcy sto dziewięćdziesiątym ósmym po gildii Fenringowie wysłali wiadomość Polowi Atrydzie, w której poprosili, by ich córka mogła na jakiś czas zamieszkać na dworze i poznać, jak wygląda życie w Arrakin. Pomimo obaw Paul stwierdził, że ma wobec Margot dług wody, ponieważ ta zostawiła jego matce zakodowaną wiadomość ostrzegającą przed zamachem Harkonnenów. Poza tym czuł dziwną więź z Hasimirem Fenringiem, którego nie widział w swoich wizjach, co oznaczało, że musi być albo jasnowidzem, albo nieudanym Kwisatz Haderach. Ten zresztą odmówił zabicia Paula po tym, jak pokonał Feyda Rauthę. Marie przybyła na Diunę, do stolicy Imperium, i szybko zaprzyjaźniła się z kilka miesięcy starszą Alią, która też była niezwykła, ponieważ była już wtedy matką wielebną, z dostępem do wszystkich wspomnień żeńskich przodków. Razem bawiły się, nawet jak zwyczajne fremeńskie dzieci, wymykając się na pustynię i łapiąc skorpiony. Po sześciu miesiącach Fenringowie zapowiedzieli się z wizytą, a Paul rozkazał przygotować skromny bankiet, w którym mieli wziąć udział Paul, Chani, Irulana, Stilgar, Korba, Alia i rodzina Fenringów. Wszystko zostało sprawdzone. Nie znaleziono żadnych urządzeń mogących pozbawić ich życia lub trucizn. W trakcie bankietu Marie wyciągnęła spod nogi krzesła organiczny, iksjański igłobicz, który został wydłużony i utwardzony przez urządzenie elektryczne Margot. Następnie kobieta zdjęcia naszyjnik z tlajlaksańskimi klejnotami, które wrzuciła do pucharu z alkoholem, wydzielając paraliżujące opary.
Stilgar, Korba, Chani i Irulana padli obezwładnieni, a Marie rzuciła się na Paula. Ten zaskoczony jej umiejętnościami był w defensywie, aż młoda Fenring przebiła się przez tarczę i raniła Paula. Wtedy z pomocą rzuciła się Alia, która wbiła nóż w plecy dawnej przyjaciółce, czym zaskarbiła sobie później przydomek święta Alia od noża. Korzystając z zamieszania, hrabia Fenring przebił serce Paula ostrzem imperatora, a następnie został obezwładniony przez Fedajkinów. Imperator przeżył, ponieważ Chani podała mu wodę życia, która spowolniła jego metabolizm i dała czas na zregenerowanie się organizmowi. Gdy ten doszedł do siebie, nie zabił Fenringów, ale skazał ich na wieczną banicję na Salusa Secundus, by żyli w cieniu niegodziwości, jakich się dopuścili przez całe swoje życia, z poświęceniem własnej córki włącznie. Tak wyglądała historia dziecka Feyda Rauthy i Margot Fenring. Marie była cudownym dzieckiem, z niesamowitym potencjałem genetycznym. Dzięki treningowi asasynów i Bene Gesserit oraz metodami Bene Tleilax stała się potężną wojowniczką i jako sześciolatka zdołała pokonać w walce wręcz samego Kwisatz Haderach. Sama straciła życie z rąk przednarodzonej Alii Atrydy, która jeszcze w łonie matki, Lady Jessiki, przeszła agonię przyprawy, stając się matką wielebną, z dodatkowymi umiejętnościami wynikającymi z jej atryckich genów. Jestem ciekaw waszego zdania, czy wątek Marie Fenring został odpowiednio rozbudowany i zakończony przez Briana Herberta i Kevina J. Andersona. Zostawcie swoje komentarze i dziękuję wam za obejrzenie poniższego materiału. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco was do tego zachęcam, a jeśli macie możliwości i chcielibyście dołożyć swoją cegiełkę do tworzenia tego kanału, to odsyłam was do odpowiednich linków w opisie. Tradycyjnie dziękuję tym, którzy już mnie wspierają, ponieważ bez was nie mógłbym tworzyć swoich materiałów. Do zobaczenia już niebawem i pamiętajcie, przyprawa musi płynąć.